O, wielkie elo. Respekt. No nie, dałem się. Tylko szybko, Komodor, tata dał mi szlaban na oglądanie Czarodziejki z Księżyca, to znaczy męskiego kina ze Stevenem Seagalem, za to, że nie skończyliśmy poprzedniego filmu. Tata znowu mi każe spać w szafie, jeśli nie wrócę do dwudziestej. Wielki żal. Nie udzieliłem ci prawa głosu, Giermku. A więc do rzeczy, znalazłem go, tą świnię, skurwiela z dupą zamiast serca, ten co zabił brata bliźniaka komedianta Fidiasza. Komendanta. No mówię. Tego, który chciał cię wrobić. Kutafona napierdala Tora. Ukrywa się w głębokiej czeluści Uzbekistanu. Postanowiłem zebrać moich przyjaciół do walki z nim, ale że jestem cwelem i żadnego nie mam, to zadzwoniłem do ciebie. To miłe. Postaw mi Kubusia i wyruszam. Co? Kubusia? Żadnego Kubusia. Za bilety do Uzbekistanu też sobie będziesz musiał zapłacić. I nie licz, że podziękuję. W takim razie, to p***ole. Ej, no co jest? Czemu sobie poszedł? Wygląda na to, że zostaliśmy sami. Ech, nie warto być miłym. Chyba się zgubiłem. Sprawdzę mapę. A więc wszystko jasne. Gdzieś źle skręciłem. O, na szczęście w tej burzy piaskowej, w środku nocy, gdzie w promieniu trzydziestu kilometrów nie ma żadnego domu, stoi jakaś babcia, pewnie wskaże mi drogę. Ej ty stara babo, gadaj gdzie jest tajna baza Uzbekistanu, bo jak nie to wpierdol. Ładnie proszę. Co jest?
Ostatnio.
Przecież to ty.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Ale ładna sukienka Esmeraldo, w czym prałaś? W pralce. Pralki Fimy Brudas. Teraz promocja, dwie w cenie trzech.
Kończcie te reklamy. Wielkie elo, siemasz Wacławie. Akurat teraz się miało zacząć.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right.
Lubię ten film. Czasem do niego wracam.
Przerywamy program, by nadać specjalny komunikat. Powszechnie znany przez społeczność mozambicką, major Archimedes Poncjusz Nabuchodonozor Komodor został dziś w nocy schwytany przez siły uzbekistańskie w Uzbekistanie. Jak nakazuje przyzwoitość, prezydent Mozambiku wysłał władcy Uzbekistanu sto dolarów okupu.
Porwano Komodora? Nie byłem przygotowany na tą jakże spodziewaną informację.
Okup przyjęto, ale zamiast Komodora przysłano nam karton ziemniaków.
A więc wszystko jasne. Kot różowy. Wszyscy z biurka. Ta sytuacja wymaga konkretnych kroków.
Wielu ludzi już zebrało się w swoich domach, by świętować to wydarzenie.
Jedziemy do Toreta i robimy imprezę tak wielką, jakiej jeszcze Mozambik nie widział.
Prezydent Kononowicz ogłosił dzień wolny od pracy. Do codziennych zadań Komodora należało pirygowanie ludzi, hodowanie patyczaków.
W końcu pozbyliśmy się tego cwela, którego nikt nie trawił. Jakość życia w Mozambiku podskoczyła o dwa poziomy.
Przesiadywał w pączkarni i u swojego giermka. Ponadto był jedyną osobą w Mozambiku znającą kody uzbrajające i startowe do stacji rakiet nuklearnych w Wuhan.
Zebraliśmy się tutaj, by opracować plan uratowania naszego drogiego przyjaciela, Komodora. Zaraz, to my mamy wyrzutnie pocisków nuklearnych, czemu ich nie użyliśmy podczas wojny? Henio wybił całą armię, a systemy w bazie są oparte na Windowsie dziewięćdziesiąt osiem, a widziałeś, by ktoś w Mozambiku miał komputer? Właśnie, same Commodory, Nintendo, Pegasusy i Atari. Nikt się na tym nie zna. Dlatego nie mogliśmy ich użyć, nie mówiąc już o zmianach kodu. Gdy Uzbekistan zdobędzie te kody, nawet bunkry w dupo Władysława nic nie pomogą. O ja cię kurczę. Wacław, słownictwo. Przepraszam, o ja cię p***le. No, lepiej. To proste, ktoś musi udać się do Uzbekistanu i wyciągnąć tego frajera gdziekolwiek jest. Niestety, kasy mamy tylko na jeden bilet. Już bym wyruszył, ale że złapałem katar, a nie chcę tam nikogo zarazić, to niech poleci Wacław. Tata jest taki miły, nawet dla wrogów. W stolicy Uzbekistanu, Istambule, mieszka moja kuzynka Dagmara, ona ci pomoże. No ale, jak Wacław zacznie rozpierdziel, to Uzbekistan zamknie granice. Będziemy musieli sami zorganizować transport powrotny. Najbezpieczniej powinno być w Kibulu, opuszczonym mieście koło Przełęczy Mozambickiej. To my zorganizujemy transport i będziemy w Kibulu dwudziestego czwartego o północy. Chyba że zadzwonisz, to będziemy wcześniej albo później. Mamy plan, pora się przygotować. Oczywiście, że pomogę, gruba świnio, jako kolekcjoner klasyków, mam jeden zabytkowy samolot z wojny secesyjnej, powinien dać radę. Świetnie, Damian, że załatwiłeś bilet.
Mam, Wacławie, tą drewnianą broń, nie będziesz miał problemów na odprawie celnej w Uzbekistanie. To git, ja się już przygotowałem. Co zrobiłeś z Wacławem, śmieciu? Tato, uspokój się, to ja, patrz. O, Wacław. Przed chwilą był tu jakiś typ, którego nie znam, myślałem, że cię porwał. To było moje przebranie, aby nikt mnie nie rozpoznał w Uzbekistanie. Spójrz. Zdejmuję zegarek. Zdejmuję łańcuszek. A teraz zakładam maskę i robię. To znowu ty, co zrobiłeś Wacławowi? A, a. To będę leciał. Powodzenia, Wacławie. Niech moc będzie z tobą. Do zobaczenia za trzy dni. A ten co przywozi? Tylko jakieś drewno, to wcale nie jest podejrzane.
Witaj przystojny, mozambicki turysto.
A, wielkie elo.
Widzę, że jesteś zagubiony, zapraszam cię na kawę do siebie.
Nie, nie lubię kawy. Wolę lody.
No to niech będzie na lody, a w aucie mam cukierki.
A masz pistacjowe? Jesteś pewien, że poleci? Oczywiście, w końcu mój ojciec nim latał podczas wojny. Co to było? O, cześć przychlasty. Właśnie zezłomowałem ten spróchniały samolot tak jak chciałeś w dupo Władysławie. Damian, niby kiedy mówiłem, żeby go zezłomować? No, powiedziałeś, że nastał czas na jego ostatnią podróż.
No pięknie. Macie plan B? Nic nie powiem. Twardy jest. Pierwszy raz widzę, by ktoś tyle wytrzymał.
Jak chcesz, mnie to loto. Może czwarta flaszka wódki w końcu otworzy ci usta.
Nie zdradzę kodów. Bo zapomniałem.
To kilka flaszeczek wódki poszło na marne. Ale i tak, dla mnie wydobycie od ciebie kodów do bazy nuklearnej, to sprawa drugorzędna.
O, to jest ta scena, w której zły zdradza swoje plany.
Mój cel jest znacznie bardziej osobisty. Heniu, mój adoptowany bracie bliźniaku, wyruszyłeś wtedy sam, aby rozsiać po Mozambiku pierdolca neuronów. A ja nie mogłem, bo matka dała mi szlaban. Nie dałeś mu rady. Próbowałem się zemścić na jego ziemi, a wrobiłem go. Ale ostatecznie mi się nie udało, bo przybył jego ziomek, któremu uratował dziewictwo. Ale tutaj, gra się toczy według moich rozdań. Przybędzie po przyjaciela, a wtedy byłoby lepiej dla niego, gdyby wtedy zginął. Morfeuszy. Połącz mnie z władcą Uzbekistanu.
Oczywiście, inicjuję. Wielkie Elo, kutafonie napierdala torze.
Witaj, o wspaniały i największy przywódco Imperium Uzbekistańskiego.
Czy plan, zgodnie z planem, idzie zgodnie z planem?
Oczywiście, wielki imperatorze.
Ua, ale to było dobre. Zrób mi jeszcze jednego loda.
To już będzie trzeci raz z rzędu.
Zrobisz i czwartego. Ulalala, myślę, że to polubię. Ten smak, schabowych z piwem, mniam.
Cieszę się, Wacławie.
To może w oczekiwaniu na kolejnego, powiesz mi, Dagmaro, gdzie przetrzymują Komodora?
Cóż, od momentu, gdy zadzwonił do mnie kuzyn, przeprowadziłam prywatne śledztwo. Gdy Komodor wylądował w Uzbekistanie, wynajął pojazd, który ma zainstalowany nadajnik antykradzieżowy. Po namierzeniu go okazało się, że zatrzymał się tutaj, na drodze imienia herosów bitwy na Przełęczy Mozambickiej. Na miejscu, w pobliżu auta, były ślady opon innego pojazdu. Pobrałam z ziemi próbki opon i odkryłam, że skład tych opon był charakterystyczny dla tylko jednej firmy w Mongolii. Niestety, podczas pożaru sprzed dwóch lat, stracili swoją dokumentację.
O nie. I co zrobiłaś?
Następnie sprawdziłam, dokąd prowadzą ślady opon i odkryłam, że przetrzymują go w Guantanamo. Co później potwierdziłam, oglądając telewizję.
Guantanamo? Słyszałem o nim, to najlepiej strzeżone więzienie na świecie. Jest tam dwustu strażników, na jednego więźnia.
Każdy z nich należał do sił specjalnych i są elitą strzelców z pistoletów na kapiszony. To więzienie zmienia ludzi. Tata mi mówił, że kiedyś trafili tam somalijscy piraci i wyszli jako biali.
Niestety, z tego więzienia nie da się uciec. To Mission Impossible.
Mission Impossible. To moja specjalność.
Masz jakiś pomysł?
Wiem. Będę potrzebował skuterka, mąki, warzyw, przecieru pomidorowego, czerwonej czapeczki, wody i trochę przypraw. Resztę już mam.
Ochrony jest więcej niż jak zazwyczaj, jakby się czegoś spodziewali. Jesteś pewny, że chcesz się tam udać?
Oczywiście, w końcu mam wszystko, czego potrzebuję.
Wprawdzie nie było mąki, ale kupiłam cement.
Na jedno wychodzi drewniana broń, składniki, skuter i czapka, wszystko mam.
To jak się dzielimy?
Po połowie. Ja uratuję Komodora, a ty zmienisz olej w aucie. Dobra, jadę. Ej, to teren zamknięty. Ale panie, wiozę pizzę dla strażników. Ale my nie zamawialiśmy żadnej pizzy. Bo to prezent dla stałych klientów. Panie, ale my nigdy nie byliśmy w żadnej pizzerii. No, ale zawsze możecie stałymi klientami zostać. Racja, Ahmed, otwórz bramę. Chwileczkę, czy ja cię skądś nie znam? E, możliwe, grałem w reklamie na e, hemoroidy. Czyli twierdzisz, że nie jesteś terrorystą poszukiwanym przez siły uzbekistańskie, który przybył tu, aby uratować więźnia politycznego? No o tak. Tyle mi wystarczy. Osum, co tak długo? Na którym przycisku się ją otwiera? Ten różowy z motylkiem, kurde, pokaż mi to. No nie działa. Wiem, może trzeba przeinstalować Windowsa. No nie, cały dzień już czekam. Żal. Staranował bramę. Rozwalić dziada.
Jest tutaj.
Dobrze, że wziąłem naboje poświęcone na Wielkanoc.
E, ciulowe. Moje klimaty. Nie możemy go puścić dalej.
Na chuj mi kurwa twoje kwiaty.
Hurra, wolność. Teraz znowu mogę kraść batony z Biedronki. Znowu będę sikał w miejscach publicznych. Czarne flety, Ernest powraca.
Na chuj mi kurwa twoje łzy.
Koniec Uzbekistańczycy, mam lepszą pozycję.
Na chuj mi kurwa te dramaty.
Hello there.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
Mów, gdzie jest Komodor? Spóźniłeś się, zabrali go. Dokąd? Do sekcji C, a gdzie to jest? Sekcja C, jest, jest, ble. Ech. Jest tu jeszcze jakiś umierający? Tutaj. To fajnie. Gadaj, dokąd zabrano Komodora? Spóźniłeś się. To już mówił tamten. A na czym skończył? Wskazywał mi sekcję C. A, to sekcja C jest. Jest, za tobą. Dzięki. Komodor. Ła, ależ tu mocno wieje Wacławie. Co te potwory tobie zrobiły? Wacek? Lepiej nie płytaj.
Witaj, Wacławie.
Orzesz, przecież to... A, a, a. O nie, on nie strzela z kapiszonów, tylko z pistoletu na kulki. I to te odpustowe. To znacznie mocniejsza amunicja, nie wiem czy się przebije. No co ty? Wymiękasz? On przypomina mi Ryśka z klanu. To może spróbujemy wezwać windę? To czemu jej nie użyłeś? Bo trzeba znać hasło. Odpowiedź to pięćsetna liczba pierwsza. A to proste. Wpisz trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden.
Co to było?
Ups. Trzeba było podbiec, a nie iść.
Ładna pogoda była ostatnio w Mozambiku. Ponoć zapowiadali deszcz na przyszły tydzień. Dobrze, Wacławie, uciekajmy stąd. Czy to twoje auto? Co? Pytam, czy to twoje auto? Kradzież to przestępstwo. Co potem powiesz na spowiedzi? Ale my go nie kradniemy, tylko o, pożyczamy. Pożyczamy? Tak. A w takim razie, to spoko. Tylko pamiętaj, by im potem oddać.